Witam serdecznie! Ja jestem Agnesa, wy oglądacie Alan Wake 2. Możesz zebrać wskazówki z ciała, żeby rozwinąć śledztwo.
The killer left the heart right next to the body.
Tutaj mamy jeszcze.
Bruising on the wrist from the cargo straps holding him down.
I wielka dziura.
Incised stab wound. Chest cut open. Heart removed.
Tablica dochodzeniowa. Z powrotem wracamy. Nowo odkryte wskazówki mogą być umieszczane na otwartych pytaniach. Pasuje do poprzednich zabójstw. Siniaki sugerują, że ofiara żyła, kiedy została skrępowana. To pasuje do pozostałych spraw. Dobra. To pasuje do poprzednich zabójstw.
Heart removed from chest, strapped by the wrists. Definitely matches the previous murders. But this time the heart and the straps were left behind. More clues to work with. This makes 4 murders that we know about.
Wskazówki odpowiedziały na otwarte pytanie i odblokowały dedukcję. W toku śledztwa odblokujesz nowe pytania aktualizujące listę celów. Możesz sprawdzić zaktualizowaną listę celów, naciskając trójkąt. Mamy dowiedzieć się więcej o ofierze i dowiedzieć się więcej o zabójcy. Możesz teraz swobodnie przeanalizować tablicę dochodzeniową lub wyjść kółkiem, żeby zebrać nowe wskazówki. Oj, mi się wyszło aż z wrażenia. Spójrzmy jeszcze raz. Kolejne zwłoki zostały znalezione w lesie niedaleko Bright Falls. Idealne wyczucie czasu. Muszę sprawdzić, czy ma to jakiś związek z zabójstwami, którymi się zajmujemy. Pasuje do poprzednich zabójstw. Zabójstwo pasuje do poprzednich spraw, ale ktoś przeszkodził sprawcy. Może tym razem znajdę nowe poszlaki. Serce zostało usunięte, a potem zostawione na stole obok ciała. Czyżby ktoś przerwał trwającą zbrodnię?
Ofiara? Porozmawiaj z kimś i zabójca lub zabójcy? Znajdź dowód. To będzie chyba tyle na tą chwilę. Aż zdrymowałam.
Who is our victim? Who killed him? Need to find more clues. Large amount of blood on the table. The victim died here.
Zgadzam się z tobą.
Multiple people were here. Multiple killers?
Dużo mamy odcisków butów, więc na bank było ich tu. Trochę. Czyżby impreza? Tak to trochę wygląda. Co tutaj mamy? Coś się połamało?
Someone left in a hurry. Knocked the tripod over. Was it for a camera?
No, przydałoby się jakieś nagranie z tego wydarzenia, byłoby łatwiej znaleźć sprawcę.
Someone was drinking beer. They spent time here, waiting.
Zaraz przejdziemy jeszcze do tablicy. Tylko się trochę rozejrzyjmy.
Any idea who the victim is?
Oh, I sure do. His name is Nightingale. He was FBI. He came to town about 13 years ago. I haven't heard a word about him since. Well, until now.
Nightingale? Robert Nightingale?
Oh, yes. You probably knew him. Brothers in arms. Oh, and sisters.
O kurczę. W ogóle nie skojarzyłam jakoś... Nie wiem, nie pomyślałam, że to on, powiem szczerze. Najwidoczniej dobrze się nie przyjrzałam. Ale no cóż. Były takie warunki, jakie były.
So you knew our victim.
Well, I didn't recognize him in his current state. But yeah, I ran into him a few times at Quantico. Never worked any cases together. After his partner got killed in the field, he went off the deep end. Got the boot pretty quick after that.
Opowiedz wszystko.
So what happened to Nightingale after the Bureau let him go?
I only know the rumors. Depression led to booze, booze led to paranoia. He got some wild ideas in his head, chased ghosts until he fell off the map. Guess he ended up here.
I bet there's more to that story.
But no happy ending.
No to na pewno. To nie jest szczęśliwe zakończenie.
Nightingale went missing 13 years ago, 2010.
The same as all the other victims.
Certainly fits the pattern. Makes me wonder what was going on that year.
Probably something this town wants to forget.
No, my wiemy, co się działo. A jeśli nie wiemy, to musimy sobie powtórzyć. Jedyneczkę. Serdecznie polecam.
I'm gonna go check something out. Be right back.
Got it.
Chodźmy tutaj zobaczyć. Możemy przejść w ogóle? No chyba nie. Tu coś może być? Nie bardzo. Tylko drzewo zwalone. Zerknijmy jeszcze tutaj. Ale tędy też nie przejdziemy pewnie. No nie bardzo. O!
Hello, this is Agent Anderson and Agent Casey, FBI. We'd like to come in and ask a few questions pertaining to an investigation. Nice talking to you, too.
Aha. Możemy próbować dalej? Ale tym razem już chyba nic nam to nie da. Dobra. Chodźmy posprawdzać inne tereny. O! Garden. Czyżby ziemia? Oj, co, troszkę za wysoko mi poleciało. Znowu ten znak.
Anderson. Hey, let's get back to work over here, can we?
Przecież ja pracuję. O, proszę.
Hey there, Mr. Deer. You remind me of a dream I had.
Czy ktoś tu mieszka? Wow. No nie. Moment. Czy ja tu coś przeczytam? O! Okej. Próbujecie tu przeżyć? Survivalowe życie? No tak. Nie ma tu nikogo. O. Niech to będzie przestrogą dla pozostałych intruzów. Mówią, że to jezioro jest kalderą, czymś utworzonym przez wybuchający wulkan albo pozostawione przez erupcję kratery. A jeśli to nieprawda? A jeśli jest czymś innym, mniej naturalnym, w znacznie większym stopniu utworzonym przez człowieka, intencjonalnym? Twierdzę, że to jezioro nie zostało uformowane, tylko zaprojektowane i że służy konkretnemu celowi. To jezioro to kryjówka. Pod jego spokojną powierzchnią kryje się tajna maszyneria, gotowa ruszyć, gdy ktoś naciśnie przycisk. A ludzie dysponujący tym przyciskiem są w tym dużym domu obok jeziora, zajęci swoimi przygotowaniami. Ja to wiem. Pierwszy rysunek. Lina wody. Prawdziwa kaldera utworzona przez wulkan. Lawa. Drugi rysunek. Linia wody. Sztuczna struktura. Dziwne maszyny? Już chyba więcej nic nie było. Tak dla pewności nie. Możemy tylko tutaj spojrzeć na te zdjęcia.
I'm getting flashbacks. Remember Ohio?
Sure. The North Side Slasher. But that case was completely different.
The trees, Anderson. He hid the bodies in the forest.
Jest dużo piw. Tych, które były na miejscu zbrodni. Może ten ktoś tutaj mieszkał?
O, coś dla nas. Znowu ten znak.
Wonder what's inside. I should take a look around for a way to open this thing.
Nie wiesz, co robić? Wykonaj poniższe kroki. Umyj ręce, wyjmij kurczaka z lodówki, zrób sobie drzemkę. Ciekawe. Co tu mamy? Aha. To sprawdźmy, bo bardzo dużo różnych tego typu znaków było w tej chacie. Więc po kolei najpierw umyjmy ręce. Zapewne w łazience. Mamy takie trójkąty skierowane do siebie. Potem lodóweczka. Góra, dół. A potem drzemeczka. To drzemeczka będzie tu. O, i plecami są do siebie odwrócone, że tak powiem. Idziemy spróbować, czy się uda rozwiązać tą zagadkę. Okej. Dajemy. Będzie tak? Nie, to było chyba w drugą stronę. Czyli... Nie, nie tak. Czemu mi to nie pasuje? Tak. Potem będzie tak i plecami. Juhu! To lubię. Nie bierz niczego, jeśli nie jesteś jednym z drzew. Słucham? Jakich drzew? Zabieram. Dziękuję bardzo za pomoc. Na pewno mi się przyda to, co tam było. Gdzie by tu pójść? Jeszcze. Trzeba się wszędzie rozejrzeć. To tu już byliśmy, to nie? A przynajmniej tak mi się wydaje. Tutaj są panowie. To my jeszcze gdzieś indziej byśmy podskoczyli. Popatrzmy, co tu jeszcze może gdzieś być. A w sumie po co nam ta latarka, jak tutaj jest akurat jasno. W tę stronę? No nie wiem.
O. Pole namiotowe ktoś sobie rozłożył. Mamy kolejne pudełko śniadaniowe. Jak ci się podoba ta robótka, bohaterko? Załatwiłam ją specjalnie dla ciebie. Kolejne fragmenty maszynopisu. I tutaj mamy coś do poczytania. UFO i ty. Najlepszy poradnik wykrywania niezidentyfikowanych obiektów latających. Piszę na wypadek, gdyby to się powtórzyło, a ja bym zapomniał. Znowu mam to uczucie. Naszło mnie nagle o 1:15 w nocy, kiedy dopiłem swoją achmę przed przyczepą. Wsiadłem do samochodu i pojechałem, żeby to dogonić. Gwieździsta noc, słabe światło księżyca. Tak jak sądziłem, poprowadziło mnie za Bright Falls nad Cauldron Lake. Próbowałem znaleźć odpowiednie miejsce, odpowiednią emocję, odpowiednią myśl, kombinację, dzięki której wszystko ułoży się tak, żeby to się stało. Bałem się tego, ale do niczego nie doszło. Nie tym razem. Czując frustrację i ulgę, szukałem na niebie kształtów, obiektów, nic. Ale kiedy zamrugałem kilka razy, zaczęło mi się wydawać, że dostrzegam widok ośmiościanu. Szybko zniknął. Kiedy byłem już gotowy, żeby wrócić, poczułem, że ktoś mnie obserwuje. Tam, ale nie tam. To on? Wiem, że tak jest. Czy on wie, że jestem coraz bliżej? Jestem na dobrej drodze. Dobrze zrobiłem, przyjeżdżając do Bright Falls. Warto było tu zajrzeć, zdecydowanie.
I'm getting flashbacks. Remember Ohio?
Sure. The North Side Slasher. But that case was completely different.
The trees, Anderson. He hid the bodies in the forest.
Do tego jeszcze spojrzę. Ale nie. Możemy iść nieco dalej. Chociaż w sumie może wylądujemy w tym samym miejscu? Tylko to jest druga droga, bo tak jakby... O właśnie, tak to wyglądało.
Tutaj byliśmy, tak? No tak, tu byliśmy akurat. Przeszliśmy sobie tak naokoło.
Welcome back, Anderson.
Cześć.
I want to walk around for a minute.
You know where to find me.
No wiem. O, tu coś jest chyba, tak? Spójrzmy. Może wejdźmy też do środka, chociaż nie wiem, czy to będzie dobry pomysł. O, sklep, dobra. Chodźmy na zakupy. Pralki. Notatka, o, to lubię. Poniedziałek, 3 września. Widać jakąś podejrzaną aktywność. Terenowy myślał, że widzi jakiś ruch w krzakach. Były tam ślady stóp, ale terenowy część pozacierał. Uwaga dla siebie, doszkolić terenowego. Wtorek, 4 września. Nic wartego zgłoszenia. Jakieś zwierzęta, to co zwykle. Środa, 9 września. Myśliwi na zewnątrz po zmroku. Kłusownicy? Było słychać jakieś strzały. To nikt z naszych. Zamierzam mieć oko na tych ludzi. Mogli się tam wpakować po same uszy. Oho.
Did you know this entire area is inside a caldera? This whole mountain used to be an active volcano. Imagine the force it took to carve this crater out of the earth. Calderas are pretty rare, so be sure to take it in.
So, essentially, we're standing at the gate of hell.
You got it. I used to love geology when I was in school. I helped Logan build a great baking soda volcano for her science fair.
Cheating on a science fair? That's almost a crime, Anderson.
I'm not going to say no to quality time with a volcano. I mean, my daughter. They left a lot of garbage. Not the fastidious type.
No zostawili, zostawili. Mamy karty, ktoś tu grał? I pił piwko. Ale mogliby tutaj uprzątnąć chociaż. O, ktoś tu spał. Też. O, znowu gitarka. Pogramy. Znamy Deer Fest. No ale chyba nic tu więcej nie będzie. Oj.
A tutaj można wejść? Nie. Dlaczego nie można tam wejść? Tędy nie przejdziemy. Zróbmy obchód. Może trochę za szybko lecę teraz. To się tam jakoś nie. Oj. Zawalone. Tu jest jakaś droga. No się gdzieś zapodziejemy. Więc może to dobry moment, żeby zakończyć dzisiejszy odcinek. Dziękuję Wam bardzo za to, że jesteście. Trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia wkrótce. Pa, pa!